Wszyscy powinni wiedzieć, żeby utrzymywać podatek dochodowy, to trzeba być albo idiotą, albo socjalistą. Podatek dochodowy oznacza, że człowiek, który pracuje, jest karany. Jak dwa razy lepiej pracuje, to dwa razy wyższą grzywnę płaci, a jeżeli jest progresywny, to cztery razy wyższą grzywnę. A jeszcze jest zasiłek dla bezrobotnych, czyli nagroda za to, że się nie pracuje. Nie należy pytać, dlaczego w takim kraju jest bezrobocie. Trzeba pytać, dlaczego się ktokolwiek pracuje. W normalnym kraju wszyscy by przeszli na czarną, pracę na czarno i na zasiłek dla bezrobotnych. To tylko jest jakieś resztki przyzwoitości, które się kołaczą. Podatek dochodowy musimy znieść, to zniknie bezrobocie, nie będzie problemu. Jak ja to mówię od lat, to nikt mnie nie słucha. Jak teraz premier Orban to powiedział, że jest podatek dochodowy, to ludzie zaczęli to traktować poważnie. Także
Wspomnieć, że podatek dochodowy jest niezwykle kosztowny w utrzymaniu, wymaga tysięcy urzędników, którzy będą się zajmować ściąganiem tego podatku i tak naprawdę stanowi relatywnie niewielką część wpływów do budżetu państwa. Jest bardzo, bardzo kosztowny i uważamy, że w związku z tym nie ma żadnego racjonalnego uzasadnienia, aby ten podatek utrzymywać. Do tego wymaga to dużej kontroli ze strony państwa, kontroli obywateli, kontroli przedsiębiorców i uważamy, że to jest też sprzeczne z ideą wolności, ponieważ no, podatek dochodowy i cała jego egzekucja strasznie ingeruje w swobody obywatelskie i przyczynia się do ogromnego marnotrawstwa czasu, zasobów, tak? To jest też czas poświęcany przez ludzi na wypełnianie deklaracji, prowadzenie księgowości, na jakby też uczenie się tych wszystkich przepisów, bo to trzeba znać, trzeba się orientować i to jest ogromne, ogromne marnotrawstwo naszego potencjału, naszych zasobów i to jest też jeden z głównych powodów, dla którego należy podatek dochodowy zlikwidować całkowicie. Nie obniżać, nie tam liniowy, tylko naszym postulatem jest całkowite zniesienie podatku dochodowego.
przykładem z historii. Otóż kiedy taki komunista Kennedy rządził w Ameryce, kongres uchwalił ustawę, taką rasistowską ustawę, że w każdej firmie musi być ten sam procent murzynów, latynosów i tak dalej, jak jest w danym mieście. Więc firmy państwowe to musiały zrobić, ale prywatne oczywiście wzruszyły ramionami. Wtedy się Kennedy pojawił w telewizorze i powiedział: okej, rozumiem, ale na każdą firmę, która tego nie zrobi, naślę kontrolę skarbową. I wszyscy się zastosowali. Kontrola skarbowa jest silnym biciem na przedsiębiorców. Wiele ludzi nam mówi, my byśmy wam pomogli i możemy wam dać pieniądze na lewo, na czarno, natomiast oficjalnie nie możemy, bo przyjdzie kontrola skarbowa i takie były przypadki. Jak ktoś nam pomógł, kontrola skarbowa od razu i on jest tak karany. To jest bić na przedsiębiorców i o to chodzi.
Pytania jakieś?
No pytanie jest zawsze to samo, jeżeli nie podatek, to skąd pieniądze w budżecie na policję, wojsko i różne inne potrzebne kwestie.
Ale prezydent powiedział, że jak zlikwidujemy dochodowy, to ruszy produkcja pełną parą, bezrobocie praktycznie zniknie, bo zwłaszcza jak zlikwidujemy ten zasiłek dla bezrobotnych, a ponadto nalezie jeszcze parę milionów firm z różnych krajów, które też będą chciały być w raju podatkowym, gdzie nie ma podatku dochodowego, prawda? Więc my oczekujemy, że będzie można obniżyć VAT, ale gdyby było trzeba, to podwyższymy VAT o parę punktów, byle tylko nie było dochodowego. To jest koszmar zupełny.
No właśnie tak jak wspomniałem, podatek dochodowy stanowi bardzo małą część wpływów budżetowych, a uwzględniając wszystkie koszty jego egzekucji, koszty utrzymania urzędników, koszty dla gospodarki, koszty i całą masę innych, to może się okazać, że albo wpływy z tego podatku są tak naprawdę zysk dla państwa jest no, albo znikomy, o ile w ogóle. O ile w ogóle.
Znaczy, jeżeli wycisnąć 3/4 tego podatku, to jest wpływ z budżetówki i od emerytów.
Tak.
Przecież my im tego nie darujemy, tylko obniżymy o tyle te emerytury i pensje. Tam zostawiamy parę złotych więcej, żeby na tym coś zarobili, prawda?
Tak.
Ale to można zlikwidować. Tam tylko 1/4 to robią przedsiębiorcy, którzy unikają tego podatku w sposób znakomity. Dla nich jest tylko jeden problem. Kosztu unikania. To jest po prostu wynajmowanie specjalnych księgowych, prawda, opłacanie ekspertów, tworzenie tak zwanych tych, no, dziur podatkowych, tak zwanych. To jest całe przedsiębiorstwo. Proszę Państwa, chcę powiedzieć jasno. Nikt nie policzył jeszcze, jaką stratę, ja ją liczę w setkach miliardów, dla gospodarki przynosi to, że masa młodych, zdolnych ludzi, zamiast iść na Politechnik czy na rakiety kosmiczne, idzie na prawo i uczy się opłacenia przepisów podatkowych. Najtępsze umysły. Zamiast robić coś pożytecznego, uczą się opłacenia przepisów podatkowych, a druga armia ćwiczy się, jak nie da się tamtym oszukać. Najtępsze umysły to robią. Jaka to jest strata dla gospodarki? Lata dzielnie, dzielnie. Rozumiem, że jak zostanę prezydentem, to przysiądę trochę większy, ale na razie musimy załatwić taki. To jest tańsze niż ten Bronkobus czy Dudobus. Tak? <clears throat> Dudobus. Leciutkie lata, szybciutko. Wszystko jest w porządku.